Wizyta amerykańskich Indian była związana z ogólnopolskim programem Zanocuj w lesie. To coroczny projekt organizowany przez Lasy Państwowe. Miłośnicy survivalu mogą spędzić noc na łonie dzikiej natury.
Gościmy Indian, Black Feet. Jest to, jest to plemię z U S A, ale w przyszłym tygodniu również to będzie tutaj takie plemię lokalne Indian polskie.
Indianie swój obóz rozbili w papierni pod Chodzieżą. Nie bez przyczyny wybrali to miejsce. Tamtejszy las słynie bowiem z licznych legend. W spotkaniu z Czarnymi Stopami wzięło udział kilkunastu przedstawicieli Polskiego Ruchu Przyjaciół Indian. Na czele obozu stanął jeden z obecnych przywódców plemienia Black Feet, Leon Rattler.
I'm a Sundance keeper, a lodge keeper.
Jestem strażnikiem Tańca Słońca i strażnikiem loży. Tak zostałem wychowany przez moją babcię.
I was raised that way through my grandmother.
Indianie w papierni odprawiali ceremonię. Pierwszą z nich był taniec słońca. To rytuał polegający na włączeniu do wspólnoty nowych członków.
Okiniksokueks, Anokuk apuipansi, kitkaneeksiman simpuau amkskapipikani.
W ceremoniach brał udział pochodzący z Szamocina Bartosz Stranz. Polski Indianin w latach dziewięćdziesiątych wyjechał do Stanów Zjednoczonych. Tam poznał środowisko plemienia Black Feet. Jak sam o sobie mówi, został zaadoptowany przez Czarne Stopy. Teraz przyjechał do Polski, aby przybliżać kulturę Indian.
Praktycznie co drugi dzień byliśmy w innym rezerwacie i czarne stopy najbardziej mi przypadły do serca, bo y, zachowanie czy gościnność przypominała mi Polskę.
Indianie przybliżali też zebranym legendy i opowieści o rdzennych mieszkańcach Ameryki.